Siemaneczko mordeczki w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku witam was oczywiście w lesie i patrzcie, co tu się stało na start. Ja na chwilę musiałem wyjść ze względu na to, że Wika sobie elegancko miała karmić zwierzęta, tak jak zwykle, i to jest chyba właśnie główny winowajca, który tutaj się chowa, biega i ukrywa za krowami tej oto właśnie sprawy. Powiem wam tak, na start tego odcinka napiszcie hashtag problem, a wam przypnę serducho tego komentarza i...
No to ja, to ja, to ja.
Szczerze to ja nie za bardzo wiem, jak tym wyjechać. On przed chwilą się ruszał tak jakoś góra, dół, góra, dół, boki, boki i na razie to tak, no widzicie.
O, teraz się rusza.
Powiem tak, ta ośka przednia to tak trochę się rusza, jakby miała odpaść. Koła tylnie delikatnie się zapadły w beton, kabina weszła troszeczkę w górną warstwę betonu i teraz widzicie, jak to wygląda. No tak nie za dobrze. Próbowaliśmy to super siłą uratować, kompletnie się tego nie dało zrobić, a mieliśmy zacząć dzisiejszy odcinek ogólnie od sprzedaży i od innych rzeczy. No i tutaj tu wszystko chodzi, no nie? Czekaj, ja widzowie spróbuję to złapać, może coś to da. Aha. No, ja tak maj tam byle jak, ale to... A weź, jak tam wleziesz, to może spróbuj odczepić go <laughs> od tamtąd, może coś to zmieni, ale... Kurde, nawet po tych krowach tak nie za bardzo mogę... Czekaj. Nie odczepię tego. Ja... No, powiem wam tak szczerze, chyba tutaj widzowie, żeby nie przedłużać odcinka, to tylko i wyłącznie te panie zostaje. Czekaj, weź wyjdź z tego ciągnika na chwilę. Nie dodawaj gazu. Co? No nic ci to nie da, bo jesteś zawieszona.
O, o.
Zaczepiłaś jakoś... Ja nie wiem, jak ty tam wjechałaś.
Ale patrz, już jestem jakby...
Ale zaczep jest tak jakby w ziemi, to ja nie wiem, czy to się...
Dobrze.
Widzicie? Tutaj kompletnie... Nie, no nic, nic... O, patrz!
O!
Udało się bez tepania. Zajebiście. Dobra, mamy to.
Wow.
W końcu. Wszystko jest praktycznie ogarnięte, przygotowane do odcinka. Dzisiaj też i wydamy 600 tysięcy, albo 650, albo i 750 nawet. Zobaczymy, ile się uda tych pieniędzy nazbierać, bo nie jest na razie kolorowo. Musimy posprzedawać to, co mamy do sprzedania. Jeżeli będziemy mieli z 2,5 miliona złotych, będę zadowolony. Musimy trafić bardzo dobre tereny pod przyszłe budowę gospodarstwa, ale czy się uda, czy się nie uda, to nie wiem. Mają 100%?
Ja muszę sobie podpiąć kable.
A, dobra, sobie podpinaj, bo ja już bym chciał przewijać czas. A mamy kwotę zapisaną tylko i wyłącznie, no, czekaliśmy na to, żeby zacząć odcinek troszeczkę z innej perspektywy niż tą, którą widzieliście na początku, ale i tak jest dosyć dobrze.
No i patrz, i czego nie sypie mi. A, dobra, nieważne.
Już?
Domyśliłam się.
No ja myślę, że teraz jakby nie patrzeć, no dobra, poczekamy już do tych chyba równych 50 tysięcy, żeby już wszystko było napełnione, bo kury są napełnione, krowy będą... O, dobra, końcówka już, tak? Dobra, koniec.
No, już nakarmiona.
Dobra, wyłączaj na razie to i ja lecę z przewijaniem czasu do 1 stycznia, bo w styczniu jajka, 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 to sobie na razie nie poprzewijaliśmy za bardzo.
Ty wzięłaś jajka tak szybko?
No.
Jakim cudem ty doszłaś tak szybko tutaj?
Nie, bo ten, pewnie traktor przeszkadza.
A, dobra, faktycznie, może i traktor przeszkadzać, no tak. Brak miejsca na nowe palety. No, podjedź jeszcze troszeczkę. Co ty robisz?
Do tyłu chciałam cofnąć, ale jednak nie cofnę.
Dobra, nieważne. Tak, tak, tak.
O.
Oj, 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 bo pieniądze, pieniądze, pieniądze. 1035 plus 1035 plus 1005 plus 31 779. Dobra, milion mamy już na tej serii przekroczony. No w styczniu to pasowałoby chyba tak nagrywać mniej więcej o godzinie, nie wiem, taka 10, żeby to słońce już mniej więcej sobie powychodziło, nawet koło 11 i myślę, że będzie ok. Dobra, my możemy sobie ruszać od razu ze sprzedażą. Już milion mamy, czyli na jedno gdzieś tam ulepszenie terenu jak najbardziej nas stać, ale to jest dalej mało, a nawet bardzo mało. Karmić zwierząt ja na razie nie potrzebuję. Dobra, ruszamy załogo. Koguty odpalaj, światła odpalaj. Jeszcze w styczniu musimy się przemęczyć, widzowie, w takim świetle jak widzicie, no ale niestety te drzewa powodują, że jest tutaj... Co się dzieje w ogóle na tych przejazdach? Że jest tutaj taki cień bardziej. Nie wiem, czym ty jedziesz, ale jedź czymkolwiek. I też wielka sprzedaż ziemniaka dzisiaj będzie.
Czym chcę, mówisz, mogę?
Czym chcesz, możesz jechać tym, co jest po prostu naszykowane, że tak powiem. A, ty dokarmiasz od razu kury?
Oj, to tam kuraka, o, tylko dokarmiłem.
Dobra, jedź, jedź przyczepą. Ale ten MF to ma tak zajebiście oświetlenie zrobione, że tutaj jedziecie to praktycznie jakbyście w dzień jechali, mimo że to jest taki kolorek delikatnie niebieskawy.
Jeżdżę jak pijana.
Popakowała po rozrzutniku, przecież to wszystko jest poprzestawiane i później ja muszę to... No nie, no to tutaj to zamiast jechać tak jak ja se jadę, tak zajebiście, równiutko, pięknie, to ty tak cudujesz, nie wiadomo jak jeździsz.
Oj, bo straciłam kontrolę nad panowaniem moim.
<laughs> Tak, chyba nad bruzdo. Kwestia sałaty. Sałatę możemy też i sprzedawać. Teoretycznie tak naprawdę, no to dzisiaj to wszystko musimy posprzedawać do zera. To co jest. No oczywiście tam wiecie, nie liczę tego jęczmienia, który został, no bo to jest do karmienia gdzieś tam kur, ale będziemy też i... A, jeszcze winogron ogarnę. Nie no, ta przejazdy to jest po prostu jakaś padaka.
Ciekawe, czy mój patent zadziała
Jaki patent?
z sałatą.
24 koła przyszło na konto, zajebiście.
Mogę sprawdzić swój patent?
No możesz zrobić teoretycznie co tylko i wyłącznie chcesz, no nie?
No to ja na razie zostawiam tutaj tego śmierdziucha, tylko podjadę ci, żebyś go załadował.
Nie, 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 podjeżdżaj od razu, bo to się dosyć długo ładuje, to podjeżdżaj z tym. Podładowanie ziemniaków.
A, bo ty już ładowałeś.
Tak, bo ja już miałem to wszystko pod odcinek mniej więcej przygotowane. Kwoty na razie to ja sobie w telefonie mogę pozamykać, bo nie są potrzebne. I tak teraz ile sprzedajemy, tyle zarabiamy. Ale jaki ty masz patent na sprzedaż sałaty?
Zaraz zobaczysz, mały.
Czekajcie, lewa, tutaj nam potrzeba prawą znowu. No ziemniaki to nie jest, wiecie...
Zajedź tak, nie na tą stronę zajedź, troszkę bardziej w drugą stronę.
Dobra, to zaraz sobie zajedziesz, przejedziesz tak jak ci pasuje.
A bo ty tym chcesz, żeby to ładowało pewnie i sprzedawało jednocześnie, tak?
Tak.
To ja już się domyślałem o tym twoim patencie. <laughs> Gdzie ja już go stosowałem chyba, czekaj, gdzie? Na wyspie, jeżeli dobrze pamiętam, ale to jeszcze w FS-ie 22, bo w 25 teraz jak wyspa wystartowała fajnie, mi się fajnie mega tam gra. Kiedy będzie wyspa? Nie wiem, bo była już we wtorek i 3 odcinki chyba będziecie mieli z rzędu, albo w niedzielę będzie teraz las jeszcze. Nie wiem, bo jakoś na przemianie chciałbym to zrobić.
Ej, co robisz, że mnie tak zacina?
Nic nie robię.
No to zawsze mam takie lagi u ciebie na odcinkach, tylko właśnie tutaj. Na tej serii.
No bo przy paletach coś robisz i może dlatego tak być.
Aha.
No ja nie wiem, no bo przecież przed chwilą nie miałaś przecież, no nie?
No tak.
No to poszłaś po palety, tam jest dosyć duże obciążenie najpewniej i to jest problem. No i tego wywożenia ziemniaków, jak tu jest prawie 200 koła, to trochę też widzę, będziemy mieli, ale powiem wam, że pieniężnie wygląda to już dosyć fajnie. Ja teoretycznie mógłbym już losować jakiś fajny teren, znaczy fajny, no zobaczymy, czy fajny nam wypadnie, czy jednak wypadnie nam jakiś... Nie, 130, szybko idzie. Myślałem, że gorzej to będzie szło. Na pewno dzisiaj robimy dotąd to wszystko aż do przewinięcia czasu do lutego i sprzedaży też i miodu. A i drewno w styczniu jeszcze.
No.
No trochę rzeczy dzisiaj do zrobienia mamy. W lutym już będzie fajna pogoda, bo tak wiecie, to światło inaczej już będzie wyglądało. Z nowych terenów zarobimy od groma pieniędzy, co nie wylosujemy, bo wszędzie jest praktycznie drewno, to też będziemy mogli sobie to mniej więcej posprzedawać. A bo ty z tej sałaty nawet silosów jeszcze nie bierzesz.
No nie, no to sobie stąd podrzucam.
Czekajcie, to już będzie zaraz, czekaj, to ja już tym mogę jechać znowu, tak? Tak, dobra, to już jadę. To stąd sobie popodrzucasz, to tu już będziesz miał ogarnięte wszystko, to nie?
Tak.
Czekaj, czyli tak, 600 tysięcy kolejne ulepszenie, 650 kolejne, czyli 1 250 000 musimy mieć na 100%, żeby dzisiaj to wydać, bo dwa, no ja nie wiem, co nam się trafi, kurde, możliwości jest dużo, koło fortuny, jak wiecie, będzie decydowało. Nie będzie to na pewno proste, ale jeżeli uda się trafić to, co chcemy, to będzie mega, mega dobrze. Dobra, czekajcie, podjedźmy sobie od razu z kolejną tą. Ziemniaki, 115 koła. Boże, jak te ciągniki pooświetlały nam tu wszystko. Lecę ładować od razu sobie jeszcze gnojówkę, tutaj, żeby też ją powywozić. Jeszcze trochę obornika jest, a w styczniu chcemy też to wszystko kompletnie posprzedawać. Drugiego dnia stycznia też będziemy oczywiście tą sprzedaż gdzieś tam sobie robić, realizować. Ja już biorę od razu tego i też wracam. To ty już sałatę możesz... A, widzę, ty już i tak sprzedajesz. Jak się dziwnie nim jeździ po tym śniegu.
Wyciągaj sałatę szybko, bo mój patent mam.
Czekaj, dobra, lecę z tym patentem twoim pokazywać. Dobra, dobra, dobra. Ale to ci nie zadziała, bo ty za daleko stoisz.
No dawaj. No i co? Jeden rząd tylko ci robi.
No podsuwaj trochę.
No tak, no to jak taki patent jest, to ten patent jest do dupy. Przecież to szybciej będzie, jak my to poprzesuwamy po prostu tak jak zawsze. Weź stąd odjedź. Nie cuduj z tako.
No ale spróbuj tak, o właśnie tak.
Nie cud...
O. No i patrz, jak ty tak przesuwasz, ja będę robić tak.
No dobra, no ale...
Żeby nie układać później, żeby się syf nie zrobił. I tak musisz przesuwać.
Ale i tak to jest wolniejsze, bo tak to we dwoje ustawialiśmy i było szybciej. Tak ja to przesuwam, ty ustawiasz to na przyczepę, a z przyczepy dopiero to się sprzedaje. To nie ma kompletnie sensu ten patent.
No właśnie, moim zdaniem ma bardzo dobry patent.
No to też sobie sama to przesuwaj, bo ja nie będę tutaj godzinę stał i tej sałaty sprzedawał. Jak jeszcze przyczepa mi to blokuje. No a z tyłu to się w ogóle nie sprzedaje. To najlepiej było podjechać blisko, załadować, przejechać i dopiero to sprzedawać, a nie ty stoisz w miejscu i to wszystko... Aj, to jest bez sensu ten twój patent. To już się nawet krzywo ładują, już się baguje wszystko. No tamte się nie sprzedały. Trzeba normalnie w równych, no nie wiem, no pewnie trzeba poprawić.
To co teraz z nimi zrobić?
Twój patent, no twój patent to ty teraz patentuj i rób, żeby naprawić to, co...
No to popraw je. No nie umiem.
No to źle patent opracowałaś.
No pomóż mi to naprawić, no Boże, nie draż się ze mną.
No nie przeszkadzaj tutaj, no Boże drogi, po co ty tu stoisz w tym miejscu?
Dopóki tego nie naprawisz, to wiesz.
Nie, ciężko palety jest ściągnąć po prostu.
Nie da się ściągnąć palet.
I to idź zobacz, czy się nie da.
No nie da się.
No to idź zobacz, czy się nie da. Nie da się?
No teraz się da.
No wystarczy pasy odpiąć.
No to było sobie odpiąć.
No to odpiąłem właśnie, bo ty nie potrafisz odpiąć pasów nawet.
No i dobrze.
Już patent pokazała, tylko czasu straciliśmy na tym patencie jeszcze. Trzeba było ci pomagać z pasami.
Dalej było sobie silos wybudować, wiesz?
No ale nie może być tak blisko, bo by zahaczał przy ładunku. To jest wszystko wymierzone idealnie.
No jest beznadziejnie.
Ta, beznadziejnie. Ty jakbyś budowała, to byś wszystko zrobiła po mistrzowsku pewnie.
Dobra, weź syfiarzu się ogarnij.
Byś zrobiła przejazd przy tym. Przy przejeździe i by wszystko wchodziło. By było wtedy koło fortuny na żywo, byś miała loterię, albo się wrzuci coś do silosa, albo się od razu bezpośrednio to sprzeda. O i widzisz, że we dwoje dużo szybciej to idzie, o tutaj aby tylko poprzesuwać i jest elegancko.
No to sobie przesuwaj po prawej.
No będę, bo <laughs> nie ma innej opcji, <laughs> żeby tego nie poprzesuwać.
Bo da się.
Ale stamtąd, nie, zostaw mi o to zadanie, a ty już sobie ładuj stamtąd na tamto. Bo tam będzie trochę gorzej to poprzesuwać, coś mi się zdaje.
Nie. No to idź ty ładuj, ja będę tu przesuwać sobie.
No nie, no widzowie, ja muszę wszystko robić, wszystko muszę robić tak naprawdę, żeby było dobrze. Ale to nie wiem, czy mi nie wleci i tak do tego, to i tak chyba będzie źle, coś mi się zdaje.
No. Trzeba było to robić jak jest ten, jak była pełna ta.
Tylko że jak ja to mam po 25 robić, bez twojej pomocy, bez twojego układania, to to długo zejdzie trochę i mi się latarka za każdym razem.
No to po co mi kazałeś to robić?
No to ty chodź tutaj do ciągnika, wsiadaj teraz. Ładuj to po prostu.
No i wykorzystujesz mój patent.
No to jest twój patent, ale troszeczkę zmodyfikowany i ulepszony przeze mnie. I on teraz działa znakomicie. Dawaj.
Czego w tym jednym rogu się nie ładuje sałata?
Nie wiem, bo ją pewnie silo z powrotem zgarnia. Dobra, jedź do przodu. Pff, ja tutaj nakładam, a ta i tak wjeżdża i to wypycha. Czekajcie, chcę tutaj jakiś porządek zrobić, bo już widzę, że jak podjechałaś tym, to też są delikatne lagi od tej przyczepy. Ile kasy mamy? 1 300 000, jest dobrze, jest dobrze, bo już na dwa ulepszenia mamy. Także jest mniej więcej ok. No my sobie to, widzowie, będziemy powoli robić, posprzedajemy, myślę, zdaje, że no nie wiem do jakiego momentu, ale na pewno chcemy ogarnąć sałatę i dopiero będziemy do was wracać. No i widzowie, przekraczamy 1,5 miliona. Jest to, co mniej więcej mieliśmy w założeniach. Wiadomo, że chcemy jeszcze więcej dzisiaj zarobić. Boże, jak one się ślizgają, te ciągniki. Dalej sprzedajemy to, co mamy sprzedawać. Te pieniądze lecą, tak w skrócie mówiąc, jak szalone <laughs> na to nasze konto. Jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Jeszcze oczywiście ziemniaki, patrzcie, jak chwilę zacząłem odcinek i kolejna Wika zarobiła dla nas 20 ponad tysięcy już złotych. No jest moim zdaniem wyśmienicie. Ja tak jeździmy, krążymy, no sprzedajemy cały czas na bieżąco wszystko. Tu jeszcze sałaty trochę pozostawało. Sprawdzam, czy pociąg nie jedzie. Nie no, nie no, taki ciągnik nie może przez tory przejechać. Deutz-Fahr, no nie? To jest pod kątem. Pod kątem dopiero się udaje przejechać takiemu ciągnikowi. No jest hit, nie wiem, czy on tu obciążnikiem zaczepia, niby się wydaje, jakby nie zaczepiał. Ale wiecie, jak to może czasami wyglądać. Czekajcie, tu już przyczepa gdzieś tam się doładowywuje. Co ja dalej, czymś ja ci mogę pomóc, bo tam to już chyba opróżniłaś, no nie?
Tam paleta poleciała jedna.
Gdzie?
Gdzieś tu na pole.
No to weź ją tam odnajdź. No i w sumie to już na przesuwie będziemy robić, czyli to już możemy, widzowie, sobie podjechać, bo od razu drzewo będziemy też i sprzedawać. Opróżnimy silos całkowicie, nic nie będzie na czarną godzinę, trudno się mówi.
Nie ma jej.
Co?
Nie wiem, gdzie ona jest, nie ma jej.
Na F4 sobie jej poszukaj po prostu.
No szukam i nie widzę jej. A jest. Aż tak daleko poleciała?
<laughs> No, czasami tutaj odrzut jest ładny. Weź może zrób z tymi. O, tutaj załadunek tego, drewna od razu, jak możesz.
No jest trochę ciemnica tutaj.
Mogę.
Czekaj, to ja już ci idę to pomóc.
Ale po co? Ja sobie sam poradzę świetnie.
Aha, no to jak ty sama umiesz wszystko, to rób. Dobra, tu jest załadunek ziemniaków, to już kolejny kurs będzie można chyba robić. A nie, bo to na tą drugą dopiero przyczepę będziemy działać. Ile jeszcze tych ziemniaków jest w ogóle do sprzedania? Ich będzie jeszcze 59 koła. Też idzie to dosyć szybko i dynamicznie. Tutaj 100 dalej jest. Kurde, sporo tej jest gnojówy też. Mimo że to się cały czas sprzedaje na bieżąco, widzowie, to jednak jej trochę tutaj zawsze zostaje. Ja lecę sobie z tym tematem, bo tu gnojówa widzę też jest ogarnięta.
Ja mam jeszcze lepszy patent.
Jaki?
No patrz, jestem z całą przyczepą drzewo od razu.
Jak?
Magic.
Dobra, nie zdradzaj tajemnic, nie zdradzaj.
Nie no, chodź, pokażę.
Najwyraźniej ja się muszę jeszcze od ciebie wiele rzeczy nauczyć. To chciałaś powiedzieć?
Tak.
<laughs> 1 600 000, widzowie, 1 600 000, no. Ja już, wiecie co, jak się teraz będzie coś sprzedawać, to ja już wpiszę dookoła fortuny. Mniej więcej sobie... A i teraz trzeba czekać, aż pociąg przejedzie.
Chodź, ci pokażę ten mój patent.
Dobra, już idę, tylko sobie podjeżdżam tutaj. No i tak, dopóki nie zarobimy większych pieniędzy, to ja na razie nie będę ruszał. Te 600 tysięcy można było zlecieć z tej kwoty, ale... Nie mogę sprzedać? O, dobra. No dawaj ten patent.
Tylko to trzeba zabrać.
No.
Weź to tam popchnij dalej. Oj.
Może ty się nie zabieraj za to popychanie dalej, bo to tak trochę ci nie wychodzi, wiesz?
No i widzisz? I widzisz tutaj?
No.
Patrz, robisz tak.
No, patent, no.
Tak.
No.
I robisz tak.
No i elegancko, widzę, się samo ładuje, piękna sprawa. Dobra, widzowie, najważniejsza kwestia w dzisiejszym odcinku, landy. Bo mamy takie coś, że musimy odpalić sobie, ja te kwoty, które mam tutaj pozapisywane i tak na razie wywalam. Wpisujemy sobie koło fortuny standardowo, bo koło fortuny wybiera nam zawsze nowy landzik i... No i właśnie, możemy trafić 30, możemy trafić 25, 28 możemy trafić z tego co widzę, 27 też przylega. Także okej, a ta 30 to ona jest z tym?
Całe to drzewo sprzedać, czy co?
Tak, dobra. Drzewo, tak. Czekaj, bo mnie pogubisz. Teraz się na razie nie odzywaj, tylko rób se tam, co masz robić. 36, to jest kolejny. 18 też przylega. 37 przylega. 55, bo jest w środku. 37 mam. 15 przylega. 14 przylega.
7 i 12. 7 i 12. To wszystko jest, widzowie, te liczby w kole fortuny i zaraz sobie tym będziemy kręcić, tylko ja lecę sobie dalej gdzieś tam to wszystko sprzedawać, żeby zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Mamy 1 700 000 i tak jest to dosyć dobra kwota, ale wiadomo, że to trochę pieniędzy pójdzie, to zrobimy sobie jakieś jedno kręcenie gdzieś tam za chwileczkę, no nie? Nie, widzowie! Delikatnie nas uderzył pociąg. Miałem tutaj jeszcze nie zaczynać po cięciu, ale <laughs> kurde, nie zauważyłem tego. No sami widzieliście, jak jechałem. Może jeszcze tego filmu wam puszczę chwilę przed cięciem. Po prostu tego nie zauważyłem. Ja pierdzielę. Czekajcie, tam Wika cały czas sprzedaje, cały czas coś tutaj się ogarnia. Ja sprzedam to i to i zaraz Wika przestajemy sprzedawać to wszystko i ja robię ten jeden zakup, dobra? To na razie jak chcesz, możesz sobie naładować jeszcze jedną tą i myślę, że na razie żebyś nie ten, żebyś po prostu nie sprzedawała, dobra?
No wariateno.
Dobra, to jeszcze widzowie wywalimy. No nie wiem, póki się to jeszcze sprzedaje, to jeszcze sałaty, tej sałaty to już gówno i tak tutaj jest, bo już tego prawie nic nie zostało.
To już mam nic nie sprzedawać, tak?
No albo w sumie to wiesz co, dobijmy sobie jeszcze do tych 2 milionów i dopiero zaczniemy to robić. To w sumie widzowie wiecie co, bo miałem tego właśnie nie zaczynać i zrobić tak jak wam mówię, ale to kręcenie chyba wam nagram dopiero.
A to nie będzie zaraz 2 milionów tutaj?
No będzie, dobra, to poczekajmy aż dobra, sprzedajmy to co mamy sprzedać i dopiero ja sobie zakręcę, to już będzie takie przed przewinięciem czasu sobie po prostu zakręcimy. Chyba będzie najlepsze.
Patrz, jak lecą pieniądze, to zaraz będzie 2 miliony.
Tak, no ale ja już chyba wiesz co, bo plan był taki, że ja nie będę na razie robił nic, tylko po prostu tak zacząłem odcinek, żeby pokazać, że pociąg we mnie walnął. Może trochę bez sensu. Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę, jak po prostu no, będziemy kręcić tym... Ja pierdzielę kołem jeszcze niedużym w las. Dużo tego zostało, żeby to w ogóle kręcić? Do sprzedania? Chyba nie. Zaraz wam pokażę co i jak. No, ziemniaki to już będą ogarnięte, to tu już ja nawet za bardzo nie będę podjeżdżał. Tu sobie podjadę jeszcze pod obornik, żeby to opróżnić sobie w po prostu 100%.
Dobra, to ja już do końca ostatnie raz, 2, 4, 6, 8, 9 palet sprzedaję.
Dobra, to ty tam to sprzedawaj, jeszcze gnojówę sprzedamy obornik i do was wracamy, no nie?
To już 2 miliony.
No, to widzowie jeszcze tak wracając, zarobiliśmy właśnie 2 miliony. No i dobra, moi drodzy, kręcimy za 600 tysięcy. Zobaczymy, co uda nam się tutaj trafić. Ja muszę sobie zaznaczyć gdzieś, żebyście widzieli te mniej więcej landy. No co chcemy trafić, to doskonale wiecie. Zaraz zobaczymy, czy to się uda, czy to się nie uda.
Koło nas landy bierzemy?
15. Dobra, 15. Trafiliśmy 15 za 600 tysięcy. Powiem wam, że zajebiście, tak szczerze. Tylko teraz tak, bo ja nie mam kwot zapisanych. Zróbmy to logicznie. Pamiętaj, że numerek 15, ok?
Dobra, no.
Ja koła nie zamykam. My mamy 2, 0, 5, 7, 9, 7, 9. Odejmujemy 600 tysięcy, bo tyle to miało kosztować. Zostaje nam tyle pieniędzy, ale ja od razu ten landzik sobie kupię. Dobra, mamy podbudowę gospodarstwa zajebiście, mimo że najbardziej 55 chciałem. Zobaczymy. 1 457 979. 1 457, dobra. Dobra, to mamy, czyli jeden land byśmy mieli i on będzie, widzowie, tak dokładnie landem o tym o. No pasowałoby jeszcze trochę pieniędzy pozarabiać i zaraz do was też i wrócić. Czekajcie, tutaj ciach, ciach, ciach. To jest to? A nie, to my mieliśmy, to jest zupełnie dalej. No to podbudowę gospodarstwa czysto teoretycznie może się przydać, bo to gospo będzie gdzieś tutaj na tych równych terenach. Myślę, że trafiliśmy ok. Na pewno najgorzej by było trafić jakiegoś takiego, wiecie, totalnie nieprzydatnego jakiegoś tam landa dla nas, a tutaj trafiliśmy coś fajnego i myślę, że możemy być z tego zadowoleni. My przewijamy czas, ogarniamy styczniowe rzeczy i widzimy się znowu, jak zarobimy troszeczkę jeszcze pieniędzy z wami na losowaniu kolejnego landu. No i widzowie, kręcimy. 25. Powiem wam tak, ta luka byłaby dobrze uzupełniona, gdybyśmy faktycznie 25 sobie wzięli i chyba ja jestem zwolennikiem tego, żeby jednak to kupić, tylko mi się numerki pokasowały wcześniej i musiałem od nowa wpisywać, także teraz mam nadzieję, no niby nie zamknąłem apki od tego, ale gdzieś mi się to wszystko pokasowało. Czyli teraz tak, 1, 5, 2, 5, 2, 7, 5, odejmujemy od tego 650 tysięcy, bo teraz taka kwota powinna być, zostaje nam 8, 7, 5, 275. No i co? I pasowałoby jeszcze coś wylosować zaraz, tylko ja bym sobie przewinął czas. Ty, Wika, ogarnęłaś sobie już to karmienie w całości, czy jeszcze nie?
Już ogarniam sobie 80%, bo już więcej nie ma.
Dobra, no to do końca. Nam zostało tak naprawdę z tej styczniowej sprzedaży sprzedać jeszcze ostatki gnojówki, czyli 8 A, ja, wiecie co? Ja to ogarnąłem tak. A ja sobie nie kupiłem terenu. Tu też 27, 28 będzie, także nic nowego tutaj nam nie dojdzie, czyli tak naprawdę liczba rzeczy, które możemy trafić, jest coraz bardziej dla nas przyjemna. 2, 7, 5. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, widzowie. Mamy nagrania tak naprawdę około 40 minut, ale tu dosyć dużo cięć było, bo no sporo rzeczy... Boże, tu jest jeszcze... Ale dobra, niech na tych rozrzutnikach stoi. Już tego nie będę wywoził, nie będę tego sprzedawał.
To sobie jeszcze sprzedamy, no i można powiedzieć, że taka ogólna sprzedaż to już jest prawie zakończona. Tam jeszcze sporo pieniędzy nam dojdzie z miodu, z winogronu sporo pieniędzy nam dojdzie, to akurat też będzie dosyć spoko. No a z tego jak wydamy teraz jeszcze 700 tysięcy, bo 600, 650, 700 tysięcy, no to też trochę nam widzowie tej kaski dojdzie do tego wszystkiego. No tu już więcej, nawet nie mamy co załadować. Tu jest ogarnięte, nie ma nic, 0%. Tu jest 0%. Tu jest jeszcze do nakarmienia tylko właśnie ta kwestia i Wika to właśnie robi. I my widzowie widzimy się za chwilę, jak będziemy znowu coś losować. I robimy ostatnie losowanie. 55! Nie wiem, pokażę wam jeszcze raz, bo nie ten. Ja pierdzielę, ale się udało. Czyli tak naprawdę trafiliśmy 15, 25 i 55. Wszystkie piątki dzisiaj trafiliśmy. Jest mega dobrze. Ja jeszcze bym coś wylosował, bo tak szczerze mówiąc fajnie było trafić 30 albo 12, bo te pola ja bym sobie przedłużył. Nie no, <laughs> jestem w mega szoku, ale patrzcie, tutaj no mieliśmy farta. Znaczy, bo te 55 czy to jest mega potrzebne, no to nie wiem tak szczerze, ale bardziej ja bym chciał trafić na pewno 30. To na 100%, bo pola by jeszcze bardziej były przedłużone i by to kozacko wyglądało. Albo 12, bo tego terenu jest bardzo dużo. 14 tak w sumie, żeby tutaj to połączyć, to 14 też by była lepsza niż 55, bo ta 55 to jest taka naprawdę minimalna i tutaj no fajnie, bo ten teren w końcu zapchamy tą dziurę, ale nie jest to jakoś tak najlepiej, ale z drugiej strony i tak mamy szczęście. W ogóle 3 piątki dzisiaj trafiliśmy, jakby nie patrzeć. No te tereny 28, 27, 36, czy 18, czy 7, czy 7, no tak średnio by były nam potrzebne. Z tego wytniemy sobie drzewo, to jeszcze będziemy mogli sobie coś zarobić, dorobić, chociaż tutaj widzę, że w niektórych terenach już tego drzewa praktycznie nie ma. Dobra, czekajcie.
Mogę kupić ten teren?
Możesz, kupuj.
Kupiłam.
Tylko 24 tysiące kosztował?
Mhm.
Zajebiście, bo my za niego płacimy, widzowie. 600, 650, 700 tysięcy za niego my płacimy normalnie według zasad serii. Zostaje nam 177. 0,77 jeżeli chodzi o kasę. Dużo czy mało? No tak powiem wam, że nie za dużo nam tego <laughs> budżetu, że tak powiem, zostaje, ale też i sporo zarobiliśmy, a my widzimy się w kolejnym odcinku już w lutym. No, budowę gospodarstwa teoretycznie można było zaczynać, tylko że nie mamy pieniędzy na budowę gospodarstwa, bo wydaliśmy wszystko na tereny, żeby to gospodarstwo zbudować. No takie błędne koło, ale tak musi być. Bez terenu nie będzie budowy gospy, a bez pieniędzy też budowy gospy nie będzie. Czyli pewnie to nie będzie w tym sezonie. Nara.